Witam was bardzo serdecznie, tak wiem, nie miałam nagrywać M S P, ale postanowiłam, że nagram. I dzisiaj staję się kokoną. P S napiszę status, zagrywam. A zresztą co do Q procenta zawsze będzie w niedzielę i jutro znowu szkolny Q procenta. I kto chce być pozdrowiony na O C to może wysłać fanarta na Skype, moja nazwa na Skype to Inksa. I też życzę wam szczęśliwej Wielkanocy, w sumie w równo wczoraj wrzuciłam filmik na E I pozdrawiam graczy na M S P, niedługo powiem nicki. I zresztą jak Cross to ogląda, to powiem ci jedno, jak ty mnie dodałeś, to przyjęłam zaproszenie, ale wyskoczył mi komunikat, że masz za dużo znaj. Też lepiej dodam napisy kropka p l, żeby było wiadomo, co ja tam pleploczę. I też pozdrawiam osoby, które mają deszcz na dworzu. Dobra, a tak naprawdę to wam pokażę mój styl ubierania się na M S O X D. Tak się prezentuje X D. Pozdrawiam mo... Ślicznotka. I like sto dwadzieścia trzy Wolf. Skaks Polish. I pozdrawiam K L Małpa U D I dwa tysiące sześć J I S K dwa B F W K Paulina. I pozdrawiam X X Fox Melordex. Jeżeli chcecie więcej tej serii z M S P, to piszcie w kom, niedługo się z cztery opowieści z Narnii X D, a więc żegnam się z wami, papa.